Dzisiaj ogłaszam wreszcie otwarcie naszego nowego centrum. Tutaj nikt nie będzie się nudził. Możecie trochę się posiłować, nawet pograć w kosza, albo spróbować strzelić i trafić w tarczę. To kto dzisiaj do nas przyjdzie? Cześć, Miki! Słyszałeś o otwarciu nowego centrum? Ale będzie fajnie. Może poszlibyśmy razem, co? No proszę, byłoby super. Pogralibyśmy trochę w kosza albo strzelalibyśmy do tarczy. Miki, co ty na to? No nie wiem, czy to taki dobry pomysł. Dzisiaj miałem oglądać mecz, a nie iść do centrum. W dodatku grać w kosza. Gdyby to była piłka nożna, to rozumiem, ale w kosza? Nie, jakoś nie mam ochoty. Ale Miki, Miki, no proszę, ja tak bym chciała pograć w kosza i zwłaszcza postrzelać do tarczy. Nigdy nie strzelałam. Czemu nie chcesz ze mną iść? To może pójdziemy następnym razem, tak za tydzień? Nie, nie możemy iść za tydzień. Dzisiaj jest wielkie otwarcie. Tylko raz się takie coś zdarza. A za tydzień to już tam wszyscy będą. A ja chcę iść teraz, póki nikogo nie było. Proszę, chodźmy. No dobrze, już dobrze. Niech ci będzie. Pójdziemy dzisiaj do centrum, ale w przyszłym tygodniu będziemy oglądać mecz. I to najlepiej pójdziemy na trybuny. Będzie super. Ach, no dobrze, no dobrze, pójdziemy na ten mecz za tydzień, ale teraz chodźmy szybko do centrum. Wow, Miki, spójrz, jak tu wspaniale! Widzisz, ile miejsca? To może zaczniemy najpierw od tego młotka tam. Nie wiem, do czego to służy. Chodź, spróbujmy zagrać. Jak to nie wiesz, do czego to służy? No popatrz, przecież to żaba. Jak trafisz żabę, to wygrywasz punkty. O, Miki, a wygrasz dla mnie te punkty? Proszę, to chyba wtedy daje nam, tak, więcej rzutów do kosza. No proszę, jak wygrasz, to więcej razy możemy rzucić do kosza.
Dobrze, postaram się, ale nic nie obiecuję. Wiesz, jak to jest ze szczęściem, ale uwaga i start. Raz trafiłem, dwa, trzy, chyba mi dobrze idzie. Juhu!
Wow, Miki, ale ty jesteś silny. Dzięki tobie wygraliśmy dodatkowe rzuty do kosza. No to chodź, może teraz pójdziemy postrzelać do tarczy, co?
Oj, Mini, tutaj będzie trudno, no ale dobra, sama spróbuj.
Ojejka, no to strzelam. Wow, trafiłam! Miki, widziałeś? No dobra, dobra, to teraz następny, do środkowego. Woohoo! Udało się! No to została mi ostatnia tarcza. O nie! A już tak dobrze mi szło. Tylko do ostatniej nie trafiłam. No trudno, to chodź Miki, pograjmy w kosza.
No dobra, to zaczynamy. Tylko Mini, przygotuj się, weź piłkę i możesz rzucać.
To uwaga, rzucam! Uhu, o nie, nie trafiłam!
Nic się nie martw, każdemu może się zdarzyć. Szczęście, że wygrałem nam kolejne rzuty. No to dalej, Mini, rzucaj jeszcze raz.
No to teraz jeszcze raz. O, trafiłam!
O, świetnie, Mini. W takim razie widzę, że jesteś prawdziwą mistrzynią. No to co, następnym razem też przyjdziemy do tego centrum, ale to dopiero za 2 tygodnie. Za tydzień, pamiętaj, sama mi obiecałaś. Idziemy na mecz. Możesz do tego czasu potrenować. Tylko że my idziemy na piłkę nożną, nie zapominaj.